Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z poradników do R P G Makera M Z. Nie mam pojęcia już, którym już jest ten moment serii, w którym się pogubiłem. Przepraszam, że długo nie było filmów na kanale, ale jest to spowodowane wieloma w sumie czynnikami, między innymi tym, że jak pewnie słyszycie, miałem nowy mikrofon i trzeba było to ustawić i to zajęło, wiecie, jeden dzień. Jeszcze miałem spory problem z komputerem i to zajęło kolejne dwa dni i tak trzy dni łącznie zleciały, plus takie, wiecie, jeszcze nie chciało mi się i tak dalej. Dlatego, no, długo nie było filmu, ale no już to nadrabiam. I dla wszystkich fanów dziennika dewelopera chcę powiedzieć, że kolejny film na kanale to już na pewno będzie dziennik dewelopera. Znaczy nie na pewno, ale bardzo prawdopodobne. Dobra, więc czym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku? Zajmiemy się czymś, o co tak jakby najczęściej do mnie piszecie na priv, na Discordzie, w komentarzach. Najczęściej właśnie słyszę takie pytanie w stylu: ej szyrrogi, jak zrobić takiego questa, że muszę zebrać pięć grzybów i jak mam pięć grzybów, to wtedy jest super. Nie? Bo to jest bardzo, nie wiem, z dziesięć może razy dostałem takie pytanie. Oczywiście nie słowo w słowo, ale wiecie, o co chodzi. Jeśli jesteście osobą, która kiedykolwiek zadała mi takie pytanie, to pozdrawiam was. Dobra, i w jaki sposób się tym zajmiemy? Zajmiemy się tym za pomocą zmiennej. Czym jest zmienna trochę w teorii najpierw? To jest takie coś, co jest sobie w naszej grze. I jeżeli pamiętacie, switche mogły być włączone lub wyłączone, co nie? No to teraz zmienna może przybrać jakąś liczbę od zera do bodajże dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć chyba w R P G Makerze? Jakoś tak prawdopodobnie. No może nawet i więcej, dobra, nie wiem w sumie. W każdym razie ten zakres na dole jest bardzo wysoki, nigdy go nie przekroczyłem, wy raczej też nie będziecie mieli tego problemu. Na samym początku, jeżeli nie zdefiniujemy zmiennej, będzie miała wartość zero i to też warto zauważyć i zapamiętać. Dobra, ale co w ogóle to ma do tych grzybów? No, przejdźmy może już do praktyki. Dobra, przypomnę wam coś, co omawialiśmy w poprzednim odcinku. Jest coś takiego jak Control Self Switch. I tutaj przypomnę, że gdy klikniemy, użyjemy eventu, to on się przełącza o, o tak, że, czyli jak podejdziemy do grzyba i klikniemy spację, to grzybek nam znika. Czy słychać psa? Chyba, nie wiem. Oby nie było słychać psa. Jakby co nagrywam. Na czym to ja? A, <laughs> nie pamiętam. A dobra, że jak podejdziemy do grzyba, to go zbieramy. Dobra, i teraz użyjemy sobie naszej zmiennej. O, tutaj jest taki przycisk, który nazywa się użyj zmiennej. No i tutaj, i tu się dzieje cała akcja. Nazwijmy sobie naszą zmienną na przykład grzyb. I zaznaczmy, że zwiększymy ją o jeden. Co to oznacza? Że po podejściu, nie dość, że nam się przełączy, to jeszcze zmienna nasza niewidzialna, która jest sobie gdzieś na górze, zwiększy się o jeden.
I teraz zastosujmy to w całej reszcie grzybów, używając znanego skrótu klawiaturowego, klawiszowego, e, kontrol C, kontrol V. Dobra, czyli w teorii po zebraniu wszystkich grzybków nasza zmienna powinna ustawić się na cztery. Więc zróbmy sobie teraz jakiegoś typa. Zaraz wam pokażę, jak on jest zrobiony, ale najpierw wam przedstawię, jak działa. Na początku mówi: dawaj grzyby bro. Grzyby na, tam chyba było. Dobra, nieważne. No, więc y, jak podejdziemy do niego dru- drugi raz, to mówi: masz te grzyby, znak zapytania. Więc zbierzmy sobie nasze grzyby. I jeszcze tutaj ustawiłem below charakter, powinno być action, jeżeli chcemy zrobić, że grzyby są przed nami. E, tak, zapomniałem o tym. No, to zbieramy sobie te wszystkie grzyby. Po prostu podchodzimy, klikamy spację, nic skomplikowanego. I teraz, gdy mamy cztery grzyby, czyli zmienna jest równa cztery, dzięki wariat, mówi nam ziomek. I jak go teraz zrobiłem? Ustawiłem najpierw, że po pierwszej rozmowie self-switch odpala się na A, więc gdy drugi raz z nim porozmawiamy, to już będzie tutaj A i powie, czy masz te grzyby. Natomiast gdy będziemy mieli cztery grzyby, czyli wartość będzie ustawiona na cztery, na cztery, przepraszam, czkawka, to nam powie dzięki wariat. I teraz jak można jeszcze zastosować właśnie te zmienne? Na co najmniej czterdzieści siedem sposobów mi przychodzi do głowy, ale zgaduję, że jest ich troszeczkę więcej. Możemy jeszcze w evencie zrobić tutaj warunek. Jak wcześniej robiliśmy, ja nie wiem w ogóle, czy wcześniej to omawiałem, ale tutaj są takie warunki, o, jeżeli jakaś zmienna jest włączona lub wyłączona, jeżeli self-switch jest włączony, wyłączony, albo jeżeli jakaś zmienna ma wartość, na przykład, nie wiem, równą, większą, mniejszą albo nierówną. Tutaj macie, wiecie, takie matematyczne znaczki. cztery, to się dzieje coś, jeszcze możecie wybrać sobie else. Czyli w tym przypadku jak mamy cztery grzyby, dzieje się coś, a jak nie mamy, to się dzieje coś. Na przykład jak mamy cztery grzyby, to nam mówi dzięki wariat, a jak nie mamy czterech grzybów, to nam mówi coś innego. No. Gdzie jeszcze można używać tych zmiennych? Tak na pierwszy rzut oka w sumie nie pamiętam. A, dobra. Podczas dialogów na pewno można używać. Jak damy taką kreseczkę V i takie kwadracik i wpiszemy jeden, to wtedy pokaże nam się wartość zmiennej numer jeden. Na przykład yy, masz na razie i wtedy wpisujemy to grzybów. I wtedy on powie, ile mamy na razie grzybów. Sprawdźmy, czy to działa w ogóle, bo tak szczerze to nie jestem najbardziej przekonany co do tego. Tutaj wklejmy. Dobra. Masz te grzyby, masz na razie zero grzybów. Zbierzmy sobie może dwa. Podejdźmy. Masz na razie dwa grzybów, dobra. Oczywiście warto też odmieniać to, ale to mniejsza o to w sumie. Kto tam patrzy na gramatykę.
O, albo na przykład jak chcemy sobie dodać e, golda, to możemy zwiększyć golda o ilość, no w tym przypadku ilość grzybów, trochę nielogiczne. Ale możecie sobie ustawić zmienną jakoś, jako na przykład wiecie, y, dobre uczynki, coś takiego i jak klikniemy spację, to dostajemy golda za to. I fatalny to jest przykład. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Możemy też sobie zwiększyć y, zdrowie, manę, wszystko możemy sobie zwiększać za pomocą właśnie takich zmiennych fajnych. Dobra, są zmienne fajne, są zmienne niefajne. Teraz zajmiemy się tymi mniej fajnymi, czyli timerami. Czemu mniej fajne? Nie wiem, nie lubię timerów po prostu, szczerze. Nigdy nie użyłem w mojej grze... Raz, raz użyłem w grze timeru, raz tylko. A zmiennych używam co najmniej zawsze. Dobra, jak działają timery, opiszę wam. Nie, nie zniechęcajcie się po moich słowach, no może to źle zabrzmiało. Jest coś takiego jak yy, control timer. No i piszemy, by zaczęło się odliczać od dziesięciu sekund. I co, jak to działa? I tu się ustawię na miniaturkę, to jest plan. Dobra, jak działa timer? Podchodzimy i zaczyna lecieć timer. I co z tego? <laughs> Na razie nic, ale możemy troszeczkę się tym pobawić. Robimy sobie jakiś evencik, który będzie nam działać cały czas tutaj w tle i dajemy warunek. Jeżeli timer jest yy, mniejszy niż dwie, dwa, timer jest mniejszy niż dwa, dobrze myślę? No, chyba dobrze. To będzie napis zaraz wybuchnie. I damy to na top. O. Tak, taki przykład. Dobra, czyli jest sobie nic, podchodzimy, leci timer. Na timer leci. Nabijam sobie minuty do statystyk. Hehehe. No, jak były dwie sekundy, to pokazał się napis zaraz wybuchnie. Ale teraz warto zauważyć, że po wciśnięciu spacji znowu się pojawi zaraz wybuchnie. A dlaczego to? Ponieważ timer cały czas jest mniejszy od dwóch. Więc co należy zrobić w takim wypadku? Po tym jak powie zaraz wybuchnie, chociażby jakiegoś self-switcha sobie wrzucić, tak, by nam cały czas nie powtarzało tego, że zaraz wybuchnie. No. Myślę, że, że to w sumie na tyle. Podstawy wam wytłumaczyłem, a bardziej skomplikowane rzeczy albo sami złapiecie, albo jeszcze ja wam opowiem w przyszłych odcinkach. Ale póki co, mam nadzieję, że zrozumieliście, jak działają zmienne oraz wartości czasowe, czy jakkolwiek to się nazywa fachowo. Mam nadzieję, że mój nowy mikrofon nagra, nagra ten dźwięk, <laughs> bo jak nie, to będzie przypał, to będzie mi przykro. No i co, powodzenia na elekcjach, już niedługo dziennik dewelopera i wbijajcie czterysta dwadzieścia subów. Pa! Przepraszam, że całkiem długo nie było filmów na kanale. Przepraszam, że całkiem długo nie było filmów na kanale, ale... Przepraszam, że jest to... <laughs>